Na tablicy zapisano wszystkie różne liczby dwucyfrowe, które jednocześnie spełniają trzy warunki, są mniejsze od czterdziestu, są podzielne przez trzy i suma cyfr każdej z nich jest większa od siedmiu. I mamy za tutaj odpowiedzieć, ile tych liczb było zapisanych na tej tablicy. Na początku wypiszemy sobie um, takie liczby, które spełniają nam dwa pierwsze warunki, czyli są mniejsze od czterdziestu i są podzielne przez trzy i oczywiście są dwucyfrowe. To tymi rzeczami zajmiemy się na samym początku. Później będziemy segregować jeszcze te liczby, która suma tych cyfr, która jest po prostu nie jest większa od siedmiu, ale to w późniejszym etapie. Wypiszmy najpierw te wszystkie dwucyfrowe. Dwucyfrowe zaczynają nam się od um, dziesiątki. W tej sytuacji podzielna przez trzy, no, pierwszą wartością będzie dwanaście, później będziemy mieć piętnaście, później osiemnaście, dwadzieścia jeden, później dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, później kolejna wartość to trzydzieści, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć i trzydzieści dziewięć to będzie ostatnia liczba, która będzie mniejsza od czterdziestu. No i teraz na podstawie wszystkich tych liczb, które wypisaliśmy, które spełniają nam nasze pierwsze dwa założenia, musimy jeszcze odpowiedzieć, która z nich jest, która z tych suma cyfr, każdej z nich jest większa od siódemki. No to dodajemy teraz tę sumę cyfr, czyli jeden dodać dwa to jest trzy, ona nie jest większa od siódemki, jest mniejsza, skreślamy tą liczbę, piętnastka jest tak samo, bo jest tutaj szóstka, czyli jest mniejsza, tutaj osiemnastka jest ok, więc mamy pierwszą liczbę, dwadzieścia jeden jest trzy równa trzy, dwa plus cztery to jest sześć, czyli za mało, dwa plus siedem to jest wartość wynosząca nam w tej sytuacji, no jest tutaj w dziewięć, czyli jest wynosząca ok, trzydzieści jest za mało, trzydzieści trzy jest za mało, bo to jest sześć, trzydzieści sześć to jest wartość wynosząca nam dziewięć suma, czyli jest ok, i trzydzieści dziewięć to jest wartość wynosząca nam dwanaście, czyli też jest ok. Czyli tych cyfr mamy dokładnie cztery, czyli to jest prawidłowa odpowiedź. Odpowiedzią będzie odpowiedź B. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawienie łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.